Dobry, witam widzów. So, zostawcie sobie kajka i dzisiaj to będą ciekawostki. Nie pamiętam, gdzie to było, ale to jest najmniejszy samochód przed państwem. Gdzieś... Może pokażę już to na mapie. Tu się kierujemy. Czyli tam. No pokażę wam, żebyście nudzili. To jeżeli ktoś ma tą grę, to się nazywa Grand Dude War. I to jest prosto obok... Dzisiaj będzie tylko trzy ciekawostki. Pokażę wam. Przed państwem pierwsza ciekawostka numer jeden. Gigantyczna siekierka. Obok jest statek, a tam na daleko o, jest właśnie lotnisko. Dobra, mm, to ja wam pokażę, tylko potrzebuję tego samochodu. To zaraz pokażę. Dobra, poczekajcie chwilkę. Dobra, mam ten samochód. Przyda się do tego samolot, bo tego innym. Tylko nie umiem tym obsługiwać, tak jest. <laughs> Nieważne. Um, się pali. Skręcamy. Cięższej. Użyjemy odrzutowca, tylko potrzebuję. Druga ciekawostka. Dobra, chyba użyję tylko. Może pokażę wam torpedę. Do góry! Dziecięca wiara. Fiu, dobra. Druga ciekawostka. Bo już odcinek trwa krótko. No do cztery chyba ciekawostki. Wszystkie. Pokazałem nam już dwie, więc to połowa. Trzecia będzie najważniejsza i użyjemy do tego, no, hydry. To teraz leć samolocie. Dzięki temu, jak spadniecie, macie pieniądze. Jutro będą chyba dwie, czy druga część. To nie da się biec. Przelecimy hydrą. Dobra, um, jeżeli ktoś umie obsługiwać hydrę, to piszcie w komentarzu. Dobra. A ciekawostka numer dwa, o, widać. Już macie. To jest ciekawostka numer dwa. Dobra, chyba trzy. Taki dziwny znak, nie wiem, co to znaczy, jeszcze nie odkryto. Ale pokażę już kolejne. Ciężko się tym skiwuje.
O, dobra, mamy już osta- przedostatnią. A to jest... Oła, dobra, żyję. Tylko raz. Dobra, wstawaj, wstawaj, nie udawaj. Nic się nie zesrał. Poza tym, że jest Harry Potter, to jest przedostatni. Działa? A nie, już nie działa. No fajnie. No trochę krótki odcinek, ale mamy coś takiego. Jeżeli napisz popolpy. Popolp? Bo tutaj pisze mi tak P O P O P L. Jeśli przeczytałem, to chyba znaczy polp. Coś ten desen. I, i z. Nie wiem, o co chodzi. I idziemy do tamtego miasta, bo tam już się znajduje ostatnia ciekawostka. No i mi się nie chce dzisiaj. I proszę, zostawcie sobie lajka. I każdy pyta, kiedy będzie kolejny odcinek szósty. Szósty odcinek, jeśli ktoś by zapytał, będzie miał nową istotę. I tamta, która się pokazała, to jest... O. To, to, to wyspa istniała? Czekaj, bo... A, to jest ta lotnicza. Dobra, jeszcze ta ciekawostka, bo to jest jeszcze przedostatnia. Czekaj, tylko dobrze idę. Czyli niepokój, że tam jest ta głowa. Dobra, um, gdzie jesteśmy? Czy czegoś jeszcze? A nie, jest ciekawe. E, dobra, pokażę wam, jak przyjdę. Dobra, witamy. To jest chyba piąta, a będzie jeszcze sześć. Tutaj mamy kapitan to duch, tutaj zombie, a tu mamy szkieleta, który pobijemy ludzi na śmierć. Dobra, nieważne. Ostatnia dzisiaj, bo ja chcę sobie spocząć, nie pyta. Czy, czy to będzie jedyny odcinek? Otóż myślę, że chyba będzie to tylko dwa, trzy odcinki, bo, bo za tym, że ładnie wyszło, to ja chcę, żeby ten... Dobra, pojedziemy dzisiaj. To będzie... O, wow! Ty szcz... Nie rozjeżdżaj mnie! Halo, słyszałeś, to się... Nie jest autobus. Straż pożarna, Jezus. Kościół.
To jest jakiś pier... Dojedziemy tym auto, bo... Dojedziemy do ostatniej ciekawostki i na niej się chyba zakończy. Czemu tak mało dzisiaj? Otóż jest w tej grze niewiele ciekawostek. Otóż niedługo wam pokażę, jak nie tylko latać samolotem, ale i helikopterem. I tylko powiem szczerze, że z samolotem, którym pokazywałem, to jest Hydra. To jest dużo łatwiejszy do obsługiwania. No. Umiem dobrze obsługiwać. Najszybsze auto, jeżeli ktoś chce, to, to ten Sprinter. Tylko niestety raz razem z Monster Truckiem. Można chyba zapisać Sprintera, ale on jest ciężki. Kiedy? To jest jedna ze starszych pojazdów i do tego miejsca jeszcze nie byłem. To jest coś nowego. Dobra. Patrzyłem tę ciekawostkę, o co chodzi. To jest chyba jakiś Harry Potter czy coś. Nie wiem. Po prostu jakaś góra. Nie rozumiem. Jakieś... Dobra, dzięki. Szczęść. Zginę. Ta. Dobra, jesteśmy. Nie za długi odcinek dzisiaj, ale i muszę trochę odpocząć. Czemu? Akurat niestety wam tylko nie pomogę, a tego się mi pomógł trochę. Dobra, jesteśmy chyba już przy ostatnim, bo takiego czegoś jeszcze nie widziałem, więc to jest nowe odkrycie. No i przed państwem jakaś góra. Nie wiem, po gówno to jest. To jest chyba po prostu. Dobra. I na tym wspomnianym akcencie, gdzie możemy patrzeć na lotnisko, kończymy ten odcinek. Do zobaczenia do następnego. Zostawcie subika i lajka.